Wchodzą z nowymi tymi tematami? Ja cię kręcę. To co, koki, ustawiamy się na środę na Chibi Wojny? No, ja myślałam, że zawsze dzień wcześniej, a to już 2 dni. No to idą jak burza, jak burza idą. Dobra, mamy to, moi drodzy, mamy kolejne te. Ile tutaj mamy? 5. Spokojnie sobie teraz zbierać będę, bo, moi kochani, żeby nie było,
さて、この先の人生にはどんな舞台が待ち。
przybył i on.
験開始。
Tym sposobem mamy wszystkich. No właśnie, nie wiem, Piotr, kurczę, powiem ci, ja się o tą średnią naszą bałam trochę, żeby jej nie zaniżać przez te poranne strumyki, bo jednak na tych porannych strumykach zawsze mało osób na Twitchu jest, ale powiem szczerze, że zastanawiam się coraz poważniej, czy nie robić też na Twitchu tych porannych. Chociaż z drugiej strony, kurde, muszę to przemyśleć, bo jesteśmy już blisko, mamy 2,8, więc jesteśmy już prawie, prawie jesteśmy tam przy tej średniej 3,0, żeby móc dać wam emotikonki. Ale kurde, to ciężko ogarnąć. Te skrzynki też muszę przejrzeć. Matko jedyna. O Jezu. A co to za inna aplikacja jest? Ale to w sensie... To wtedy i tak to nie mógłbyś na Twitchu pisać, na TikToku pisać, czy mógłbyś pisać na TikToku wiadomości z tej aplikacji? Jak to działa?
劇場入りの時間だ。演技もお手の物さ。クライマックスだ。
Ulepszony Twitch? Brzmi ciekawie. Pytanie jest tylko, czy ma taką samą tą ilość użytkowników, chociaż odrobinę zbliżoną.
Okej. I teraz tak. Jeśli chodzi o ziomali, to w ogóle nie wiem, Koki, jeszcze czy widziałaś, ale mamy 85 na 90 już tutaj.
さて、こ の 先の素早く片付けましょう。まだ実験が終わっていません。
Tylko nie mam tych.
さて、この先の人 生 にはどんな舞台が待ち受けているのか。
Standardowo. Standardowo nie ma tych.
うん。
Po prostu jakiś obłęd. Do którego pięknego NPC-ta iść?
劇場入りの時間だ。
Czekaj, bo ja tutaj muszę jedno wyjaśnienie zrobić.
演技もお手の物さ。
Do dniówek.
輝きの瞬間。
Levelowania.
小さな波さ。
To będziesz musiała mi słońce powiedzieć, że tak powiem dokładniej, bo...
宝 探しの勝負と いこう。ここで。
O nie, o nie, czekajcie, widzicie, zrobiłam błąd taktyczny, czytałam czat i walczyłam jednocześnie, bo co tu się dzieje? Ale on silny jest, jeszcze nigdy taki silny nie był.
痛みを我が身をまとえ、冷静さを失う。地形も戦争に不可欠。後戻りは許されん。この日が来たのか。身の程知らず。期待消してやる。もっと燃えろ。
Dobra, wiecie co? Coś idzie nie tak.
まだ残っています。
Muszę przestać czytać czat i jednocześnie ten chwila, czekajcie, pełna koncentracja. Na Kiku. Na Kiku i raczej nie streamowałabym. Tam ja raz byłam i jakoś tak niespecjalnie się mi ta aplikacja leży. To tak, to może być spokojna, Mel, to spokojnie, spokojnie. <laughs> Na razie i tak zostajemy Twitch, TikTok, bo w sumie chwilowo nawet nie mam jak ogarnąć więcej. Okej, czekaj, do ziomka od levelowania to który to jest? Gdzie to jest? Gdzie to iść, słońce? Do tego ziomka, czekajcie. Ja spróbuję jeszcze raz podejść do tego smoka, ale tym razem skupię się na tym, żeby go tam przyfasolić odpowiednio.
劇場入 り の時間だ。演技もお手の物さ。宝探し、炎よ、燃え盛れ。
Czekajcie chwilę. Musimy załatwić tego ziomala do dniówków.
Chwila, moment. Jakby co, czacie, to jestem zaraz, zaraz, za chwilę będę. Tylko widzicie, ostatnio się rozproszyłam, to szybkie było polegnięcie, a teraz tutaj musimy tym supportem wyjaśnić tego potworka naszego. Okej. Tutaj jeszcze chłopakami dopomożemy.
これはいかん。灰になれ。
Okej, wchodzimy znowu z kotwicą. No czekajcie, czekajcie, bo on tutaj... Orzesz ty, orzesz. Okej, zaraz, zaraz, zaraz. Już mycie tutaj. Co jest? Co on taki silny był? Nigdy nie był taki silny. Dobra, Kal, wjeżdżasz, wjeżdżasz z ulti. Szybko trzeba tutaj wyjaśnić tematy. Póki jeszcze nie. Dobra, dobra, dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Jeszcze... Orzesz ty.
邪魔です。冷静さを失う。雷鳴よ、牙を向け、壊れろ。後戻り、この日が
Kurde. Ja widzę, że my tego smoka już nie pokonam sama. Co on taki się mocny zrobił? Już kiedyś go samym Brantem byłam w stanie go wyjaśnić.
腹立たしい。
A teraz, kurde, nie da rady. What the hell? Dobra, wracamy tam, gdzie byliśmy. Dobra, dwie porażki <laughs> wystarczą. I know my place. Dobra, jak to miasto się nazywa? Słońce. Gdzie ja mam iść? Gdzie to jest? To gdzieś tutaj na górę, nie? Tu? Podniesiony level świata. Dobra, jestem. I teraz? Teraz zapewne muszę iść gdzieś. Gdzieś tu były chłopaki, nie? Nie, tu były. Nie. Tu? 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 O? Tam gdzie miecze. Aha. Trochę blisko, trochę daleko, nie? <laughs> Lepiej się przetransportować niż zgubić się. Okay. A, do tego. Dzień dobry, proszę pana.
戦とはただの殴り合い。
じゃない。技術も知恵も。新人よ、少し体。
I co tutaj mam wziąć? Którą z tych rzeczy? Trzech? <coughs> Kurde, skomplikowane te gry są. Pierwszą, szefostwo każe pierwszą, to bierzemy pierwszą, moi drodzy. <coughs> Dobra, to lecimy. Ósmą? Siemanko, Marcin. Ale nie było ósmej opcji.
あたしらに挑もうなんて見る目がねえな。
<laughs> Czy to znowu jakieś są te... Znowu czegoś nie ogarniam, nie? Ajajaj, wy to macie ze mną ciężko, powiem wam szczerze, takim nieogarem, co? Czasem. Bywa i tak. Dobra, słuchajcie, wjeżdżamy teraz z kotwicy. No i patrzcie, no i sam wszystkich wyjaśnia, no. A tego smoka nie może, no.
ターゲット確認。
Ja nie wiem, co to się podziało aż tak. To ja nie wiem, chłopacy na ultra, super, hiper, mega, nie wiadomo jakim tym levelu będą musieli być. No i gdzie oni są? Tutaj są. Znaczy one, oj, oj. Tą kotwicę uwielbiam najbardziej. Wolę ją nawet niż tą z ulti. Bo on się po niej tak pięknie kłania. Okej, zrobiłam. I co teraz? Claim razy 2. Idziemy na full. <gasps> A, bo to są te... Jeszcze raz? Czy mam iść jeszcze raz? Oła. <clears throat> Można. O, okej. To ja zerknę po strumyku, dobrze, słonko? Dziękuję ci, Jezu. No, dziękuję. Ja was w ogóle przepraszam, ja wam powiem, ja po tym długim weekendzie się ogarnąć nie mogę. Niby tak, wczoraj mi zeszły wszystkie po tych zawodach, co w nich brałam udział, wszystkie zakwasy mi zeszły, ale jeszcze mam tutaj od trzymania kijków obolałe ręce. Nie mogę w ogóle nic zrobić.
Tak mocno trzymałam te kijki w czasie zawodu, że nie wiem jak ja dzisiaj wytrzymam na tym stażu, powiem wam. Trochę się boję. No i mam jeszcze ten, mam jeden palec obtarty mocno i mam obawy, że mi będą kazali dużo biegać dzisiaj w pracy i czy na tych stażowych tematach. No bo wiecie, stażysta, przynieś, podaj, pozamiataj, nie? Zrozumiałe to jest, ale mam nadzieję, że nie dzisiaj. <laughs> Tego mam nadzieję. Ale vlog już jest zmontowany, będzie dzisiaj o 15. Zapraszam Was serdecznie na YouTube'a. Postaram się, żeby były regularne teraz te vlogi. W regularnych godzinach. Że to będzie dobry pomysł. Jeszcze tu mnie jeszcze komar uchapał. Swędoli mnie jak 150. Muszę pilnować, żeby się nie ten... Ja nie wiem, w nocy mnie wziął. Jeszcze mam taką tak mnie udziabał skubaniec na czerwono, że matko jedyno. No patrzcie, jeszcze mi brakuje jednego tego koki. Koki. Nie mogę ogarnąć.
さて、この先の人素早く片付けましょう。
Okej, możemy go levelować.
まだ実験が終わっていませんので。
Widzicie, o kurczę, jesteśmy jeden ten. Dobra, jeszcze idziemy raz. Co tu taka ekipa teraz jest?
戦と はただの殴り合いじゃない。新人よ。
O, dziękuję, słońce. No Venti, bo się pojawił dosyć... Ja byłam zaskoczona, że tak szybko się udało go zdobyć. Zaskoczył mnie skubaniec. O matko, trzy... O kurde. No niestety, czasami jak się niektóre postacie wezmą, że przyjść nie chcą, to nie ma... Ja mam w HSR-ze parę takich postaci, które mimo moich usilnych próśb i użycia wszelkich pozytywnych mocy magicznych nie chciały przyjść za żadne skarby. No w sumie. Może to lepiej będzie, jak się uda inną postać ogarnąć. Może to znak. Ja tu w WW to zbieram teraz, bo będzie ten pirat, moi drodzy, teraz niedługo znów. I ja bym chciała go mieć chociaż na jedynce, jak nie więcej.
Weźmy jedno. Okej. Tu niewiele, bo tu 5 brakowało. Dobra, mamy to. Wyzerowani. A na jaką postać zbierasz? Inną? No, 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 no. Wow. Czad.
さて、この
素早く片付けましょう。
Oho, mamy go na...
まだ 実験が終わっていません。
Pierwszy na maksa, moi drodzy. Mamy go. Ale jest czaderski. Zobaczcie na jego czaderską czaderskość. Ale super.
この先 の人生には どんな 舞台が 待ち受けている。
To teraz ten. Teraz ten, tylko tutaj będę chyba potrzebowała więcej pomocy. Jednak. <clears throat>
何が訪れようと問題はないな。
Jednak tutaj tego smoka to sama nie ogarnę. To może zielony Sasuke, jak nie Venti, słuchaj. Zielony Sasuke też jest ciekawy. Ja bym strasznie chciała go mieć i się nauczyć nim grać, bo ja mam wrażenie, że nim podróżowanie po świecie będzie jak podróżowanie tym piratem.
劇場入りの時間だ。宝探しの勝負といこう。輝きの瞬間。
No, Raiden.
小さな波さ。
Mam wrażenie, że nie z nim miałam walczyć.
演技もお手の物さ。
Nie?
ターゲット確認。雷鳴よ、牙を向け、切る。壊れろ。冷静さを失う。怒りました。燃やし尽くす。死にたいのか。
Patrz, jak on teraz przyfasala na tym swoim super 90 levelu. Jaki jest teraz czaderski. Gdzie ten kurde potwór się podział?
これはいかん。
炎よ、燃え盛れ。
Co znaczy Nightmare Boss?
問題ない。クライマックスだ。
Aha, że tu taki... Łożesz kurde.
Faktycznie. <clears throat> A! Spylam stąd. Ja już nie chcę z tobą walczyć. Nie chcę z tobą walczyć. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. No, no, kurde. Nie zdążyłam nawet wsiorbać tamtego echa. What the hell? Dobre echa. Pieseła to ode mnie proszę też pieseła pogłaskać. Pieseł na propsie zawsze.
宝探しの勝負といこう。劇場入りの時間だ。
Ja nie chcę z tamtym ziomalem walczyć. Tamten ziomal mnie przeraża. What the hell? Czemu ta gra mnie tak tu prowadzi dziwnie? Słuchajcie, nie zdążymy niestety tego. To chociaż sobie zagrajmy, wiecie co? Patrzcie, to są w ogóle skrzynki jakieś. To może wyjaśnimy tych ludzi tutaj.
演技もお手の物さ。炎よ、燃え盛れ。
Weźmy te skrzynki, które tutaj są i tutaj się zostawimy. Ale jeszcze trzeba będzie zagrać tą. Trzeba będzie jeszcze zagrać, wiecie co? W planszóweczkę tutaj. No, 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 no. Szybko, szybko, hop. Ale tych trzech skrzynek, no to nie można było pominąć, nie?
酒は入ってないのか。
Zawsze na propsie. Co się stało? Czemu to jest rowerek? Rowerek! <gasps> Ożeż ty kurcze felek! Co tu się dzieje? Ja myślałam, że ta skrzynka nas będzie chciała zjeść, ale że nas takie coś przyatakuje. What the hell? What the hell?
劇場入りの時間だ。
No masz ci los, no what? Dobra, wyjaśniamy.
輝きの瞬間。
Wyjaśniamy tutaj temat. Ja widzę, że nie skończę tej gry o czasie.
ちょっとしたハプニング。
Możesz wy. Przepraszam was, kochani, no nie zdążymy Genshinka dzisiaj w takim razie. No za długo mi tutaj zeszło.
演技もお手の物さ。
Leszczyk jestem taki, ale ja jutro wstanę przed 5:00 i wszystko ogarnę, albo dzisiaj wieczorem przygotuję wszystko. Wrócę z teatru, przygotuję wszystko dzisiaj. To jeśli wstanę jutro tak jak dzisiaj o 5:00, to powinnam zdążyć. No ja już powinnam iść. W sensie 45 to jest ten mój maks. Ale dobra, jeszcze jakoś dociągnę. Szybciutko będziemy najwyżej będziemy jechać szybko po mieście.
演技もお手の物さ。
Ale jutro obiecuję, że zacznę wcześniej, żeby makijaż szybko ogarnąć i zrobić przynajmniej dwie dniówki. No, 7:30 to już muszę być niestety w urzędzie i się do zeszycików wpisywać. No, ale wrócimy do 7:30, wrócimy, już wam powiem kiedy, od 15. Od 15 wracamy do 7:30, będą 15 lipca. Albo i nawet dłużej. <laughs> Wtedy. Okej, dobra, słuchajcie. Lecimy z tymi. Musimy przetrwać do 15 lipca, potem już będziemy mieć z górki. O, i to tyle. No trudno. Nie idziemy jak burza, ale idziemy powoli, jak to mówią, do przodu, krok po kroczku, moi drodzy. No. Niestety muszę uciekać już na praktyki dzisiejsze, ale powiem wam tak. No dzisiaj nie będzie strumyka, no nie będzie dzisiaj, jutro będzie. Jutro będzie po południu strumyk, jutro będzie też rano. Także zapraszam was serdecznie. Jutro Wiedźminek. Co to jeszcze możemy odebrać? Coś? Chyba jeszcze 3 kostki, to jeszcze rzucimy. A dzień dobry, Tomi, dzień dobry. Więc jutro rano postaram się jak najwcześniej zacząć. Żeby... No tutaj widzę, że są dobre, dobre rzeczy tutaj są, bo tego będziemy potrzebować. Wszystkiego, wszystkiego, dobrze. Szósta runda, zaczynamy. No od jedynki, oczywiście, a jak żeby inaczej. Tak jak w normalnym, jak w prawdziwości mi te kości idą tutaj. I jutro farma albo gęsinek po Wiedźminku, także zobaczymy, jak to będzie. No, to miłego dnia, moi mili, życzę wam.